I've been yelling myself hoarse on this radio every day. It's just the weather dumps on us frequently here, and maybe my transmission doesn't get through. I don't know.
I can't understand one word of what you say, Willard.
It's all going swell, sir.
Get the bit up! Get it out!
Turn it off! Off! Hey! Switch it off! Ah!
I think you better come and check out Site two. But what about this?
Blow through it. Found more meteorite.
Ha! Nah, something a little younger than that.
Oh, no! Billy!
I don't want you to set that explosive, do you hear me? I do not want you to set that explosive!
Wretched pyros. This place has a busy history.
Witajcie moi drodzy, z tej strony Deseo. Jesteśmy w mojej nowej serii na kanale. Zapewne się już domyślacie, widzicie po opisie. Jest to challenge do Tomb Raider trzy. Tak jak obiecywałam i tak jak zagłosowaliście, dziewiętnaście łapek na dzień zakończenia głosowania było pod wyzwaniem no saves, only pistols. Natomiast tak sobie przemyślałam sprawę, żeby też nie było za prosto. No saves, no jest to duże wyzwanie, no bo mamy i Nevadę, i Eric's Tech Mines, i, i Londyn, gdzie tych zgonów może się po prostu namnożyć nam kupa. Ale tak sobie pomyślałam, żeby jeszcze nie było tak łatwo, żeby jeszcze utrudnić mi życie i uprzykrzyć, to tak sobie pomyślałam, że do tego no saves, only pistols dołożymy jeszcze no meds. A co tam? Słuchajcie, jak iść za ciosem, to iść za ciosem. Ja zawsze musiałabym coś, słuchajcie, od siebie tutaj doda- dodać. Więc no myślę, że to już jest taki typowy hardcore, bo nie dość, że nie mogę zapisać, muszę uważać, jak mi pójdzie rozgrywka. Wiecie, te pierwsze levely to to jest pikuś. Tutaj raptem mogą, mogą mieć jakieś takie błędy parkurowe, natomiast dalej, no, jestem bardzo ciekawa, jak mi to pójdzie. Bez zbędnych gadek myślę, że możemy w sumie zacząć, tylko jeszcze tak sobie myślę, w ogóle powiem Wam tak, od razu na wstępie, bardzo Was przepraszam, mam jakieś problemy z zainstalowaniem tego T R-a, udało się, rozdzielczość też się udało zmienić, natomiast nie mogę zmienić gammy. Odgórnie jest ustawiona trójka i ogromnie Was przepraszam, nie jestem w stanie tego rozjaśnić, bo w momencie, kiedy rozjaśniam, okej, gra dalej działa, ale nie mogę już wejść do notatnika. Nie wiem, co się porobiło, w czym jest problem, ale musimy grać w ten sposób. Zaczynajmy to. W każdym bądź razie gra tutaj na zewnątrz jest w miarę jasna, natomiast będą lokacje bardzo ciemne i zrobimy tak, że ja po prostu będę używała dużo flar. Na początku tutaj w tych pierwszych levelach troszeczkę sobie ich poszczędzam, ale później będziemy jechać z flarami na okrągło. Może po prostu ym, umówmy się, że te Indie pozbieramy sobie ich troszeczkę, a później będziemy jechać z koksem i, i oświetlać sobie tutaj drogę, żebyście wy też mie-, żebyście też mieli możliwość jakby, em, tutaj widzieć wszystkiego, co się dzieje. E, kolejna sprawa, jak widzicie, nie ma kryształków. Bardzo dziękuję Sardokowi za przesłanie mi patcha, który nie tylko eliminuje kryształki, cały link Wam oczywiście wrzucę, tam jest wiele różnych innych poprawek. Mm, e, z-, oczywiście zrobionych przez Sardoc'a, więc w opisie daję Wam linka do zainstalowania, jeżeli ktoś by chciał. No mi do tego wyzwania akurat jest to bardzo pomocne. Taki ten odcinek pierwszy będzie bardziej przegadany, wstępny, bo w zasadzie ja Wam obiecałam, że pomimo tego, jaki to będzie rodzaj challenge'u, ja będę pokazywać Wam nadal fajne skróty, fajne jakieś rozwiązania, być może o których Wy nie wiecie. Natomiast no tutaj w pierwszym levelu, no owszem, można sobie to skrócić, ja mogę ten level przejść w dwie minuty, tak na dobrą sprawę. Zresztą wiecie o tym ze speedruna, jeżeli ktoś u mnie oglądał na kanale, to ten level można wejść w dwie minuty i oczywiście absolutnie nie mówię tu o żadnych glitchach, bo w ogóle glitche są totalnie zakazane. Um, czy corner bugi tutaj w tym wyzwaniu, to nawet nie ma takiej opcji, to przechodzimy po bożemu, natomiast jeżeli będą jakieś skróty, tak jak nie wiem, w No Killsie, w Wenecji, nie w Wenecji, No Killsie w dwójce, w, w operze, na przykład skróciliśmy sobie level, to ja tutaj absolutnie też będę z tego korzystać. Natomiast też mm, nie będę tego nadwyrężać. Ten level jest banalny, można go przejść w dwie minuty, ale okej, zróbmy to tak jak należy. Druga strona jest też Londyn. Londyn, który można... Um, Thames Wharf, tak się to nazywa? Nie pamiętam tego ty- tytułu. No pierwszy, pierwszy, słuchajcie, level z Londynu. Generalnie ten etap też można przejść w dwie minuty, ale tam już, słuchajcie, nie będę przeginać pały. Zastosuję sobie na pewno jakieś skróty, ale nie ten, który <laughs> jakby skraca nam praktycznie cały level. Tak, tak cheatować, słuchajcie, nie będziemy. No ale jeżeli będę miała możliwość skrócić sobie na przykład level o połowę, to na pewno z tego skorzystam. Co dalej? Korzystamy tylko ze zwykłych pistoletów. Ja sobie tu tylko zerknę, czy nie ma tu flar. No bo tak, ja nic nie zbieram. Sekretów tak samo nie odhaczam, bo byłoby to już, mi się wydaje, nie wiem, czy nie, nie czy a wykonalne, ale no mogłabym ten challenge skończyć już za dwa lata. Także no, myślę, że tutaj już nie przesadzajmy. Natomiast, o, nic mi nie zrobiła małpka. Natomiast tak, co my tutaj... Co jeszcze chciałam takiego organizacyjnego powiedzieć? Nie wiem w sumie. Czy ja coś chciałam jeszcze takiego na wstępie z ogłoszeń parafialnych? Mamy flary. Hmm. Oczywiście też a propos tych nieudanych prób, ja Wam je oczywiście będę pokazywać. O, zobaczcie, ja nigdy nie patrzyłam, co ta małpka robi z tą... Ja myślałam, że ona ją zabiera i ona cały czas z nią chodzi.
Ej, a ona ją po prostu odkłada w inne miejsce, ale słodka jest. Słuchajcie, no totalnie jak mój pies, który mi podpieprza skarpetki albo majtki, jak mi, jak na przykład ściągam z suszarki i mi bielizna spada, to później na przykład jak mi czegoś brakuje, no to wiecie, gdzie idę szukać tej bielizny? Do legowiska mojego psiaka. Ale dobra, wracając już do, do tematu. Um, nie wiem, co chciałam powiedzieć. No i to jest właśnie tak, pomyślałam o psie i już mnie rozproszyło. Um, kurczę, no nie wiem, co chciałam powiedzieć. Dobra, może mi się jeszcze przypomni w trakcie tutaj gadania. Sekretów nie, ale tylko sobie zerknę. Jeżeli są takie, wiecie, jak tutaj, na widoku, to sobie tylko zobaczę, czy nie ma tych um, flar. No bo tak na dobrą sprawę apteczek nie używamy. Używamy tylko pistolety, więc y, jakiekolwiek znajdźki są nam totalnie niepotrzebne. Mm, przyciszymy sobie strzelanie, żeby muzyczka była w, lepiej słyszalna. Myślę, że tak będzie ok. Co dalej? O, tak sobie jeszcze pomyślałam, że żeby utrudnić mi jeszcze bardziej, to River Ganges, który jest notabene krótki i bez, bez sekretów, my go <laughs> przejdziemy w raptem, nie wiem, cztery minuty, pięć, to jest góra. I um, my będziemy generalnie save, no to jest no saves, tak? Ale no, ja save'a będę musiała robić na początku każdego levelu, no bo jest to... Um, ja nie jestem w stanie czasowo przejść całego T R-a, wiecie, jednym, za jednym zamachem, no bo po prostu czasowo jest to dla mnie niewykonalne. Więc ten jeden save zawsze na początku każdego levelu musi być. Natomiast a propos River Ganges, jeżeli ja przejdę River Ganges, to ostatni mamy... Kurde, co to było? Pięknie, mam nadzieję, że tyle H P mi wystarczy do końca, do dokończenia tego levelu. E, natomiast e, z racji, że River Ganges jest takie krótkie, to mm, Tony'ego, czyli ostatni level z Indii, nie save'owałabym tam na tym levelu. Zrobimy to na jednym save'ie. Dwa levele na jednym save'ie i zobaczymy, czy nam się to uda. Aha, wiem, co chciałam powiedzieć. A propos tych nieudanych prób. Tak, i ta małpka mi wtedy przeszkodziła. A propos nieudanych prób, moi drodzy. Jeżeli nie zauwa- jeżeli tutaj nie zobaczycie na samym początku odcinka nieudanych prób, to znaczy, że po prostu udało mi się to przejść za pierwszym razem. Natomiast zawsze... Poczekajcie, bo to są harpuny. Nie wiem, czy... Jeszcze nie wiem, co będzie, słuchajcie, z Ladsgate. Czy ja będę strzelała z tego, z tego pojazdu, ale raczej nie. Jeżeli to jest Only Pistols, to po prostu będę sobie musiała poradzić z Only Pistols. No, dalej. Wracając do tematu.
<clears throat> Jeżeli tutaj nie było żadnych na wstępie bloopersików na, przed rozpoczęciem odcinka, to znaczy, że udało się to przejść za pierwszym razem. Natomiast zawsze właśnie te, te takie wycinki będziecie widzieli na samym początku, nie na końcu. Co jeszcze? Hmm. Może się też okazać, e, też się tak nie nastawiajcie, że jak widzicie pełnoprawne przejście, to ono będzie, wiecie, takie bez zgonu. Mogę Wam czasami sprawić psikusa, że dodam kolejny odcinek, na przykład Bach, nie wiem, Nevada, powiedzmy, załóżmy. I na przykład pokazuję Wam bloopersy przed i pełnoprawne przejście, a tam ginę na sam koniec, nie? I dopiero w następnym odcinku <laughs> pokazuję Wam normalne przejście. Nie no, nie wiem, zastanowię się, może Wam kiedyś zrobię takiego psikusa. Ale to, to zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Następnym na pewno etapem po dżungli wezmę sobie Nevadę, a to tylko i wyłącznie dlatego, nie, nie ma, nie ma dla mnie jakiegokolwiek znaczenia, że jesteśmy tam bez broni, że my wszystko tracimy, bla, bla, bla. Mi na tym nie zależy, bo i tak niczego nie będę używać. Natomiast dlaczego biorę następną Nevadę? Bo wydaje mi się ona najcięższa w tym wyzwaniu. Zaraz następny w kolejności jest Londyn. Ale pierwsza to ta Nevada i po prostu chcę zobaczyć, czy jestem w stanie wykonać ten challenge. Wiecie, te lasery, wiatraki, no meds, no saves, no dramat. I po prostu jak mam się nawkurzać, a później po prostu sobie przechodzić, to może nie nalajcie, nie przesadzajmy, bo im dalej w las, tym będzie cały czas coraz gorzej. Natomiast taki jeden bach, wiecie, z, z góry, taka drama i, i rage z mojej strony, no to wolę sobie zacząć od takiej masakry, a nie stopniować sobie to. Tak już mam. I co dalej? No tutaj widzę, że no, no co jest nas w stanie tutaj złamać w tym levelu? No nic. Tak na dobrą sprawę już dawno mogliśmy go zakończyć po dwóch minutach, ale co to by była za zabawa? Też tu nie chodzi o to w tym no, no saves, no meds, żeby unikać czegokolwiek. Bo to nie jest wyzwanie no kills, prawda? O, mamy flarę. To nie jest wyzwanie no kills, więc... <sighs> Więc my się tutaj też będziemy musieli zmierzyć z przeciwnikami i, i też nie pomijać wszystkiego jak leci, ale mm, tak jak mówię, będę to robiła w miarę rozsądnie i będę się starała Was jeszcze w pewnych kwestiach um, zaskoczyć. Natomiast, no tak jak um, już wspominałam, Indie. Czy ja jestem w stanie Was czymś zaskoczyć? Być może w następnym odcinku znam taki fajny skrócik, który mm, początek jakby skraca nam o kilka mm, minutek, no nie wiem, może jakieś pięć minut rozgrywki. No ale zawsze to jest pięć minut. Może nie znacie, zobaczycie to w kolejnym odcinku. W każdym odcinku będę się starała coś ciekawego przedstawić, jeśli się oczywiście da. Co dalej? Um, tak sobie myślę, co ja jeszcze um, chciałam albo mogłam Wam przekazać. Pewnie to będzie mi się tak wszystko, słuchajcie, przypominało. A Generalnie tą salę można też przejść bez zalewania na początku wody. Jeżeli my ty, nie zalejemy tej sali na początku, to tutaj będą nam biegały tygryski. To taki smaczek. Ale później ostatecznie i tak musielibyśmy ją zalać, no bo musimy sobie tutaj przepłynąć do kolejnej lokacji. Ale powiem wam szczerze, że dziwię się, że nie wybraliście challenge'a No Kills. Owszem, było tam na, za No Killsem około bodajże dziewięciu osób na dzień, w którym zakończyłam to głosowanie. No ale mimo wszystko jestem zaskoczona, no bo jednak przy No Killsie widzimy coś nowego w sensie takim, że mm, patrzymy, jak, jak gra zachowuje się w momencie, kiedy nie ubijamy tych wrogów. Myślę, że taka Nevada byłaby dla mnie być może nawet nie do przejścia, albo i do przejścia, bo znam parę triggerów oczywiście, ale je też będę starała się Wam pokazać w tym wyzwaniu. Więc e, mimo wszystko, że nie wybraliście No Kills, będę się starała Wam pokazać też coś ciekawego. E, no ale wybraliście to, ja też się cieszę z tego powodu, mm, bo to zawsze jakieś odświeżenie robiliśmy w dwóch pozostałych częściach No Kills. Takie było zamierzenie, żebyście teraz to wy zdecydowali. I teraz chyba będę właśnie robić to w ten sposób do kolejnych części tak samo, oczywiście o ile nie polegnę na jakiejś po drodze. Zbliżamy się już do końca tego, tego odcinka. Dobra, tygrysek ubity. A, tu nic nie ma. Dobra. No to co, tylko kluczek nam pozostał do włożenia. Także z ogłoszeń myślę, że to wszystko. Jeżeli o czymś zapomniałam, to wspomnę w następnym odcinku. I za chwilkę się widzimy na statystykach.
Ten four to five, do you read me? Ten five. Ten. Phone you, Loon, I know you're there.
Hello? Hello?
What? What do you want from me now?
Nothing that taxing. Are you all right?
Well, if you'd all stop, I might be just fine. Just a hundred percent. Just go!
If you'd all stop, who are you talking about?
All you, hundreds of you, talking and chattering and breaking my brain up.
Mm-hmm. Well, I'm not quite sure where you're coming from, but I just want to know about the Infada artifact. In the temple up there.
<laughs> Voodoo magic and all, huh? I don't touch the stuff myself.
It's not voodoo. Look, is there anyone else here with you?
Yeah, Randy and Rory.
Randy and Rory. Where? What are you all doing here?
Well, they're staying put in that temple. I told them not to. I warned them first. Not doing <laughs> much now, I doubt, under half a ton of mudslide. Me. I'm leaving. Next bus out. This jungle has rooted enough rot into me. I'd offer the same advice to you, but you don't seem like the type to take it. To care if I said you're gonna die in there. <laughs> Yeah, die.
To tyle, moi kochani, na dzisiaj. Zobaczcie, nie mamy ani jednej apteczki. Save też nie został ani jeden wykonany. Zresztą zobaczycie w następnym levelu, że zasejwuję sobie na początku, albo zrobię to przed nagraniem. W każdym bądź razie dziękuję Wam i do usłyszenia, kochani. Cześć!